Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, jest godzina dziesiąta, tam dwadzieścia, troszeczkę sobie popracowałem z rana i się nie włączałem, więc robię sobie taki luz od tej kamery. E, no i słuchajcie, piękna pogoda jest, z tego co patrzałem, to padać dzisiaj ma, e, nie ma padać po prostu na takiej zasadzie. E, ale ja teraz jadę na Odyńce ze względu na to, że przyszło kilka paczek i zaraz będę się widział z Krzyśkiem, który będzie robił nam ekspozycję i trzeba z nim porozmawiać co i jak i dlaczego. Spałem dokładnie w tym miejscu, moja ulubiona miejscówka, ale niestety zaczyna się być, no zaczyna być spaloną miejscówką. Coraz więcej, coraz więcej mam tutaj odwiedzin. Przyjeżdża, przyjeżdżają ludzie, żeby, żeby zobaczyć, czy tu jestem. No i jak jestem, no to, no to jedna, dwie, trzy. Zawsze tutaj była maksymalnie jedna osoba dziennie, a teraz już w, w dzisiejszym dniu były chyba z cztery. Yy, także no, trzeba będzie myśleć nad jakimiś innymi miejscami. Czy dziadek zapali? Oto jest pytanie. Co nie zapali, jak zapali? Piękny dymek zostawił, jedziemy. Wlazłem tu, a oni stoją i każą mi też stać. Mówię ni podłogi i mówią ani kroku dalej.
No i szach mat.
Nie ma teraz.
Szach, szach pat.
Co, nasiedziałeś już w busie, nie? Nie ma teraz, tu trzeba stać.
<laughs> No, zaraz przyjdzie Krzysiek, także będziemy... Tu sofa dla was będzie, słuchajcie. Tam będzie gablotka, a tam będą fajne stędy. I tam też będą fajne stędy prawdopodobnie na <laughs> najlepsze, na detektory, żebyście sobie mogli wpaść i popatrzeć.
Najlepsze.
A tam w gablotce będą fanty różne.
No i ta słynna, ta...
Lotka.
Lotka, która jest przekładana od lewej do prawej.
Ona już była wszędzie, była wszędzie. Tam jest. Tam teraz leży.
Dostałem kilka paczek. Jedna jest z mojej puchy, a druga jest z dbam o auto kropka p l. Później wam to jeszcze dokładnie pokażę, omówię. A tutaj jest pan Krzysiek z firmy, jak się nazywa?
Hebel, fabryka drewna.
Hebel, fabryka drewna i będzie ekspozycja. A Krzysiek to jest hop, co z saperowi bardzo dużo rzeczy robił i sobie chwalicie go. Przynajmniej tak w komentarzach piszą, nie? <laughs> Także musisz się postarać, panie, bo tutaj musi być ekspozycja taka piękna, że nie wiem. I to kurde mówi koń Rafał.
A co z,
A co z czym?
co z tymi kafelkami będziemy skuwać?
No to będziemy skuwać, nie?
No to ekipę mam od poniedziałku.
Dobra, no. No to to się skuje. Yy, odnośnie terminów i tak dalej, to później będziemy, bo to ty się musisz określić z tym wszystkim.
No ale to tak.
Ważne, żeby to pomierzyć wszystko. Gaśnica jakieś te.
To jest
Słuchajcie, ekspozycja będzie naprawdę fajna. Tak na szybko, na prędce to żeśmy wymyślili. E, dobra, zrobił mi się tutaj lekki burdel, ale faktycznie szyby, szyby to ja sobie umyję w środku, bo jak pod, pod słońce jadę, to ja nic nie widzę. I to faktycznie się przyda. Dziękuwa. E, muszę tutaj zrobić porządek, bo się posypało bardzo dużo rzeczy. Od wewnątrz szyby to już nie pamiętam, kiedy były przeze mnie pucowane. Także jak ulał, jak ulał będzie, bo jak pod światło jadę, to tak jak mówiłem, po prostu jest makabra. Hmm, fajnie pachnie.
I tutaj. Tu mam jakiś drugi środek, już było popsikane. I też całą tapicerkę, ten kurz stąd sobie wytarłem. A co, żebyście nie gadali, że syfiks. O dziadka trzeba dbać, bo dziadek będzie Anglię zwiedzał. Anglię za niedługo będzie zwiedzał. Ale to słuchajcie, Anglia to będzie jeszcze, jeszcze długo, jeszcze długo. Spokojnie, w Polsce jeszcze działam. Także nie baw, nie bójcie się, będzie Polska jeszcze przez długi czas. O Anglii to ja myślałem tak na październik, listopad. Idę do sklepu kupić jakieś warzywa. Szykuję sobie obiad i mam tak, udo z kurczaka w słodkim chili z puszki z mojej paki i mam pomidora dużego, ogórka i to. Kroimy, smażymy, gotujemy, co się tam dzieje i jemy. Tak wygląda po zrobieniu. To jest gorąca kura, taka pierś w takim sosiwie. Zaraz to będę jadł, aż muszę spróbować. No faktycznie lekko ostre. Są warzywa, na warzywa leci sól, pieprz, po posiłku gumy z racji i cukierek na osłodzenie życia i tablety jakieś tam. Nie wiem, czy to widzicie, ale mam lekki przeciek, ale to się bardzo dobrze składa, bowiem podjąłem decyzję co dalej. Ja jakiś czas temu zakupiłem cały szyberdach i to za stówę od widza, którego serdecznie pozdrawiam. Zaraz sobie przypomnę, jak ma na imię, bo obiecałem go pozdrowić. I ja w dniu dzisiejszym udaję się do Jarka. Znaczy w... będę jutro z rana, ale udaję się w y, okolice Radomia. Dwie i pół godziny jazdy przede mną. Szkoda, że do dziadka się nie da włożyć jakiegoś
Za trzysta metrów skręć w lewo.
silnika z Euro sześć. A może się da. Może to by nie były zbyt duże pieniądze. Nowy silnik to by można było już inwestować dalej w to auto, jakby miało z Euro sześć. Ale potem się chrzanić z tym M O T tam w Anglii i tak dalej. Ojej, za samą myśl mnie bierze. Mam do celu dwie godziny czterdzieści minut. W jutrzejszym dniu będą, e, będzie montaż tego całego szyberdachu. I się tak zastanawiam, może jeszcze, jak już wiem, że nie kupuję tego busa teraz, bo ja to cały czas miałem gdzieś tam w głowie od dłuższego czasu, ja wiedziałem, że to będę realizował, ale w momencie, w którym teraz już nie, nie będę inwestował jakichś horrendalnych kwot, panie, to mogę przecież w busa trochę poinwestować.
Zjedź z ronda.
No pierwsze to jest szyberdach za stówę. Czy, czy sto pięćdziesiąt jakoś tak. No to już będzie mi działał szyberdach. I się teraz zastanawiam nad czymś innym jeszcze do tego busa. Muszę jakoś rozwiązać ten prysznic. Szyberdach mi w tym miejscu przecieka raz, bo są dość obfite deszcze, które trwają półtora dnia, a dwa, że nie mam uszczelki odpowiedniej i właśnie u Jarka tą uszczelkę mam, włącznie z tym całym szyberdachem, więc zabezpieczę się na, na to przemakanie. Nie przemógł mi dużo ten bus, tam lekko się zrobił, taki się spocił i mi tak lekko kapie z tego raz do razu. Tapicerka troszeczkę zamokła.
Ale no, mam nadzieję, że to rozwiąże ta uszczelka, która tam będzie. Zresztą zobaczycie to wszystko jutro, nie? Kurde, wyczyściłem sobie te szyby i taki jest kryształ, że nie wiem po prostu, no. Fajnie. Tak czysto już dawno nie miałem. Tu jedynie się z, z tego porobiły troszeczkę jakieś takie, wiecie, yy, zmazy, ale no bo padał deszcz, nie? Ale wszystko porosło po tej, po tej ulewie. Wszędzie lało w całej Polsce. Znaczy w całej Polsce nie, ale... I taka żółć teraz wychodzi. To słońce teraz jak zacznie świecić, jak to wszystko wywali do góry. Krzoki na pół metra! Ile ja mam jeszcze do celu? No jeszcze kapkę. Jeszcze sobie po, pooglądam te piękne widoczki tutaj na tych... Cieszę się, że nie jadę żadną tą, ale fajny domek. Że nie jadę żadną trasą, tylko takimi, wiecie, właśnie takimi dróżkami. Podjechałem na taki parking. Na przerwę małą. Oglądam se Mariana. Cyber Mariana i będą rzodkiewki jedzone. Będą jedzone yy, serki wiejskie. Tak wygląda ta miejscowa, ale ja już jestem po jedzeniu, pozgrywałem sobie materiał, wstępny montaż i jadę dalej. Mam godzinę dziesięć do tego zbiornika z wodą, na którym będę spędzał noc. Ponoć gdzieś tutaj policja stoi i trzeba jechać pięćdziesiąt. Mrugali z naprzeciwka. Ciekawe, czy to prawda. Prawda! Podjechałem na miejsce. Kurde, zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Plaża jak trza. Tutaj jest taka, taki parking, na którym stoję. Tam można sobie poćwiczyć. Jeszcze to i toje są tam. Super sprawa. Także dzisiaj tutaj śpię. Jeszcze sobie chyba to objadę dookoła i zobaczę, czy są jakieś lepsze miejsca. Ale tu przynajmniej trening można zrobić. Na trzeci posiłek dzisiejszego dnia. Policzki wołowe w sosie własnym. dwadzieścia dwa gramy białka w stu gramach, trzysta gram, czyli sześćdziesiąt sześć i to jest czterysta pięćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt pięć kalorii plus to będzie z jakie pięćset. Super. Jest tam ten chłopak jeszcze? Ja ćwiczy. Mam nadzieję, że się zrobi moja puszeczka i będę mógł iść tam na trening. Jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt pięć. Była mała wpadka, wylało mi się tutaj z jakieś dobre pół litra wody i na całe nieszczęście wszystko wleciało tutaj do Webasto, ale włączyłem Webasto i Webasto grzeje na ciepło i widzę, że tam Yy, wylało się to z tego webasto, całe szczęście. I mam cały dywanik mokry, muszę go wysuszyć. Całe szczęście dużo wody on zebrał. Także taka wpadka. E, tu już mam gotową puchę, zaczynam jeść. Zdrowe, pyszne żarcie, sterylizowane. Pięknie wygląda, super smakuje. Z warzywkami. pięćset kalorii, tam pięćset pięćdziesiąt może. A po żarciu gumy z racji, teraz amerykańskiej. Mm, no jedno. Stąd muszę jechać, bo co chwilę mam widzenia. Co chwilę ktoś podjeżdża, puka, woła. Jedziemy stąd gdzieś w jakieś bardziej takie ustronne miejsce. Tutaj mam drugą miejscówkę, w takim bardziej spokojnym miejscu. Tak sobie busidłem stoję, tu widzę, że jakieś tabory cyganów, żartuję. Tak jak na Kostkowicach tam na zalewie. I miejmy nadzieję, że tutaj już nie będę niepokojony. Nie będę, no, spokojony, niepokojony, jakoś tak. Tu już jest spokój, idę teraz na spacer. Przejdę się tam jeszcze w to miejsce, gdzie stałem. Może już te chłopy poszły. To sobie tam przynajmniej plecy zrobię. Spróbuję zrobić. Znowu będzie test, ile się razy podciągnę. Wracam już z powrotem, nie włączałem się, ale teraz widzę, że nikogo nie ma, bo jak lazłem tam, to był, a teraz jak z powrotem, to nie ma. To idę sobie porobić trochę plecy. No to sprawdźmy, czy jestem w stanie się podciągnąć z jakieś dwa razy, albo trzy. Ue, prawie pięć już. Jest progres z dwóch na pięć. Jestem w busie i będą wpadały dwa sery, gęś i ogórek i podsumowanie dzisiejszego dnia, jeżeli chodzi o kalorie. Kalorii mam, łącznie z tym czymś, co jest teraz, to jest trzysta pięćdziesiąt tutaj, tysiąc siedemset pięćdziesiąt kalorii, prawie siedem tysięcy kroków, czterysta kalorii według tej aplikacji, prawie pięć kilometrów i leciutki trening, L T, tak to nazwijmy. Dzisiejszy dzień, jeżeli chodzi o odchudzanie, też jest fajny. Dzisiaj był taki, dzisiaj bardziej jest regeneracja. Jutro chcę mocny trening zrobić. Zrobiła się godzina pierwsza i nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać, także trzymajcie się, do jutra. Mam nadzieję, że się podobało i tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć!